Powiem Ci, Salteczku, że mamy tyle roboty dzisiaj z matą, bo uciekł nam jeden guzik w Warszawie, inny to się w ogóle zgubił i dodajemy nowe słowo. Najpierw nagramy guzik świnka, bo on się zgubił w Warszawie. Świnka. Świnka. Łapeczka. Tak! Świnka jest do zabawy. Super pomysł. Przyczepiamy guzik świnka, dobra? Przyczepiamy. Najpierw przyczepiamy pierwszy rzep tutaj do guzika. Zobacz, to jest rzep. To jest rzep. Żebyś tymi łapkami swoimi tego nie urwał. No, żebyś nie urwał, bo ty tak robisz czask i... Okej. Czyli mamy jeden rzepik i drugi. Dobra. I tu przyczepiamy drugi. Pięknie. I proszę bardzo, guzik zagubiony, czyli świnka.
Świnka.
Daj łapką.
Świnka.
Tak, kochani, ja jak ja, ale że wy nie zauważyliście, że nie ma na naszej matce psiałunku, zgubił nam się psiałunek i nie było go długo na macie, także słuchajcie, wraca z powrotem. Tylko musimy tutaj nagrać. Mamy takie dwa zapasowe guziki. O, to jest ten. Dobra, czekajcie, jak to się robi. Dobra. Psiałunek.
Psiałunek.
Psiałunek. Jak jest psiałunek? Tak, o matko, taki psiałunek, dziękuję.
Zabawa.
Zabawę chcesz? A w co chcesz się bawić? W co ty chcesz się bawić?
Taras.
Na tarasie? Na tarasie nie.
Nie.
Chodź tutaj do mnie. No ja wiem, ja też cię kocham, psiałunek.
Psiałunek.
No, taki psiałunek. Piękny, piękny psiałunek, piękny. Teraz montujemy słowo psiałunek na matę. I słuchajcie, jak się zgubi jakiś guzik, to jakbyście mogli podpowiedzieć, gdzie się zgubił, to byłabym zobowiązana, bo jakoś nie wiem, jak mogłam zgubić ten guzik. No ale pewnie gdzieś wyjeżdżaliśmy na jakieś wakacje, nie? I gdzieś się to zapodziało. Mógłbyś mi czasem powiedzieć, że mam bluzę poprawić, bo wyglądam jak... Nowe słowo! Ja nie wiem, czy wy będziecie podekscytowani. Saltek niekoniecznie. Uwaga, nowe słowo. Czy ty jesteś gotowy? Uwaga, to będzie słowo... Woda.
Woda.
Gdzie jest woda? Gdzie jest twoja woda? Gdzie jest miseczka z wodą?
To jest nowe słowo, tak? Tu zobacz, będzie jedzonko, a tu będzie woda.
Jedzonko. Woda.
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 I jedzonko.
Jedzonko.
Tak? Woda będzie koło jedzonka. Tu jest.
Woda.
Tak, to jest nowe słowo, pięknie. Nowe słowo, woda. Ekstra. Woda.
Woda.
Woda, tak.
Woda.
Woda. Woda.
Woda.
Tu jest guzik.
Woda.
Tak, woda.